No i hej, ja kurwa, jestem znowuż. Kurwa. Mówiłem przed chwilą, że, że, że wrócę szybko z powrotem. No i wróciłem. Wróciłem, bo chciałem z wami ponawijać o temacie, który mi na, na, nadała, kurwa, e, Klaudia Klara. Jesteśmy nielubieni. Jesteśmy nielubieni w tym kraju jako naród. Polacy są traktowani często, kurwa, no, no nieprzyjemnie, no. Jak gdzieś się pojawimy, no to, kurwa, jest masakra, tak? A dlaczego? Hej, zapierdalaj tam, kurwa! Zapierdalaj! Szybciej, szybciej, kurwa! Szybciej zapierdalaj! Ej, majster, kurwa! Wajzer, ty, on nie robi, kurwa! Wyjebać go trzeba, ty! Ja za niego, kurwa, zapierdalać nie będę, ty! Majster, kurwa, ty, kurwa, nowy! Co ty, kurwa, się tak opierdalasz? Rusz dupsko, kurwa, zapierdalaj! No i tak jest, kurwa, na taśmach, no. I tak jest na taśmach. Jeden drugiego gania, jeden drugiego kopie w dupę. Ja nie będę za nikogo robiła. Ja nie będę za nikogo robiła. A jeden Angol mi powiedział kiedyś, nie ma czegoś takiego, że się pracuje za kogoś. Każdy pracuje za siebie, tak? Kurwa! Lekarze do dupy! Medycyna do dupy! Angielskie żarcie do dupy! Angielskie domy do dupy! Kurwa, nie z tej strony jeżdżą! Kurwa, jaki zjebany ten angielski! Kurwa, ci Angole to jakieś prymitywy w dupę! No kurwa jego mać! Siedzi kurwa taki Polak i napierdala takie teksty. Ja już siedzi od dziesięciu lat w Anglii i kurwa nawet angielskiego nie zna. Ale sąsiad, który jest Angolem, jest prymitywem, kurwa. I dlaczego on mnie nienawidzi, kurwa? A on cię nienawidzi, bo ty, kurwa, on do ciebie coś powie, a ty się patrzysz na niego jak szpak. Kurwa, co on chce, kurwa, co on chce? A ty już, kurwa, powinieneś wiedzieć po tylu latach, co on chce. To chuj. Minęło tyle lat, a ty, kurwa, good morning, ledwo co? I how are you? I chuj. I na tym się kończy leśna audycja.
Na każdym kroku podjeżdżamy z negatywną myślą. Na każdym kroku wszystko jest źle. No to jak my mamy być lubieni? Jeszcze do tego w fabrykach zapierdalamy jak niewolnicy i pod, podnosimy normy. Za to samą kasę. A Anglicy się wkurwiają, bo oni przed chwilą robili sobie normalnie, spokojnie i wszystko było ok, i nagle przyszli kurwa Polacy i zaczęli kurwa podwyżać normy. I zapierdalać dwa razy szybciej za tą samą kasę. A pracodawca się cieszy, no kurwa, ale jaja. Kiedyś to polowaliśmy kurwa na niewolników i go przywoziliśmy ich tutaj. A teraz kurwa sami przyjeżdżają. No patrzcie kurwa. I se siedzi później taki pracodawca w domu i mówi do żony: ej kochanie, kurwa, upolowałem kilku białych niewolników ze środkowej Europy, kurwa. I kurwa zapierdalają jak zwierzęta, kurwa, dla mnie, a my sobie możemy tutaj kawkę pić, kurwa, teraz, no. Kochanie, kurwa, wyjeżdżamy na wakacje niedługo, bo kurwa kolejnych dziesięciu Polaków zatrudniłem i kurwa będę do przodu, bo kurwa będą mi zapierdalać jak trzydziestu Angoli, kurwa. No i jak Anglicy mogą was lubić? Słyszę. Eee, oni nam wszystko utrudniają. Oni nam nie dają tego, oni nam nie dają tamtego, oni nam nie pozwalają na to, oni nam nie pozwalają na tamto. Ja tu przyjechałem i kurwa nagle okazuje się, że ja nic nie mam. Nie no kurwa, król przyjechał z Polski, witamy króla! Dajmy mu wszystko! Królu nasz, kurwa, królowo, kurwa. Królową to oni mają swoją. Nie musicie, kurwa, im królować. Musicie być grzeczni, kulturalni, mili. Szanować to, co dostaliście od tego kraju. Ja tu mieszkam osiem lat i muszę przyznać, że przez to wszystko, przez tą kurwa chorą gonitwę, to ciężko się złapać do jakiejś konkretnej pracy na dłużej. Bo ja nie umiem się z tym pogodzić, że tak jest, a nie inaczej, że tak stworzyliśmy sobie takie warunki pracy, że, że się czujemy jak zwierzęta, no. I później oni nas traktują jak zwierzęta. Nie, to nie oni, to my się tak traktujemy. A oni do tego wykorzystują, bo im to na rękę, że kurwa ktoś tak zapierdala jak zjeb za darmo.
No i ja, kurwa, przez to wszystko od dwa tysiące dziewiątego roku, kurwa, w większości jestem na zasiłku. Czuję się, kurwa, jak useless slave. Fucking hell. Ja cieszę się, że tutaj żyję. Kocham ten kraj. Jestem zafascynowany tym krajem. Kiedyś, pamiętam jeszcze, Anglicy podchodzili do nas, pytali się, jak się czujesz, czy wszystko w porządku, czy mogę ci w czymś pomóc. Ale to było, kurwa, prawie dziesięć lat temu. Od tamtego czasu wytworzyliśmy taki klimat wokół siebie, że już tak ludzie do nas nie podchodzą. Pracodawcy tylko, hej, chodźcie do nas, chodźcie, kurwa, chodźcie, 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 kochamy was, chodźcie, będziecie zapierdalać za darmo, nawet pozwolimy wam szesnaście godzin robić. Oho, chcesz robić szesnaście godzin? No to super, no to zapierdalaj, masz tutaj minimum wage, kurwa, nie chcesz overtime'ów podwójnie płaconych, kurwa, no o, no dobrze, no przecież ja nie będę cię zmuszał do tego, żebyś brał overtime'y. Dobrze, pracuj za darmo, kurwa, ale zajebiście, no, no kurwa, no my tobie pomożemy, będziesz pracował za darmo. O, tacy pracodawcy to się tak cieszą, no kurwa, no. No i później są takie klimaty, jakie są, że przyjeżdża ktoś w odwiedziny do Anglii, taka Klaudia Klara, nawija, nawija, nawija po angielsku i jak nagle się okazuje, że jest z Polski, to ma problemy, bo nikt nie chce z nią gadać. Tylko że ona to ma wyjebane, bo ona to sobie pojedzie do Polski i sobie żyje, tak? Ona jest zarobiona, ona ma ustawione życie i sobie żyje, a ty? A ty zapierdalasz za minimum wage i tu będziesz gnił, a jak nie, jak wrócisz do Polski, to będziesz wpierdalał kartofle ze skwarkami. Bo nie jest łatwo. Jak tu jest chujowo, to tam będzie trzy razy bardziej chujowo. Trzymcie się, kurwa. I pamiętajcie, szanujcie to, że tu jesteście. Ja też, kurwa. Pozdro. Piszcie tam, kurwa, na tego komputera. I kurwa, ponawijamy wspólnie może, co? Cieszę się, kurwa, że ktoś mnie słucha. Pozdro do następnego filmu, no. Pozdro.